Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Wysp Nonsensu. W tej chwili akurat jestem przy swojej ekspiareczce. Mam dosyć niski poziom, ale to sporo enchantów ostatnio robiłem. Mam wreszcie grabież na mieczyku. Wreszcie mi się udało dorwać. <clears throat> A co ja robię w ogóle w tej chwili? Przygotowuję się do wyprawy do Kresu i na smoka. <laughs> Mam już różne rzeczy. Mam materiał na skraftowanie portalu do Endu, ponieważ oczywiście no, w tym świecie nie generuje się twierdza ani portal, nic tych rzeczy. Także niestety muszę go sobie sam stworzyć przy pomocy craftingów customowych. No, jest dosyć drogi, ale do zbudowania. Trzeba mieć mnóstwo bloków kwarcu, mnóstwo bloków żelaza, ale jakoś damy radę. Natomiast najgorsze jest jeszcze tylko to, że brakuje mi pereł. Perełki endermanów. Czy tam jest Edek gdzieś? Tam gdzieś jest dalej enderman? Nie, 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 nie. Kurczę, dobra, pójdę tu dalej może. O, cześć. To już szkieletorek. Zostało coś po tobie? Aj to. Nie no, dzionek się zrobił kolejny. Ja już mam wprawdzie 9 pereł, no ale potrzeba mi 12, jak wiadomo. Tam coś jest? To jest jakaś ruina chyba. Jeszcze tam nie byłem w sumie. <laughs> W tamtej części. Przelatywałem pewnie helikopterem. A tak, tam byłem na dole, bo tam jest wrak na dole, a na górze jeszcze nie. A to nieważne. Najważniejsze w tej chwili, żeby dopaść Edki. To ja może ciebie jeszcze też stuknę przy okazji, co? Dasz mi z grabieżą więcej prochu może, co? Na przykład? No, dwa kawałki, dobrze. Okej, tu strzałeczki jeszcze po szkielecie. Dobra. Okej. Dobra, to na razie w takim razie zacznę sobie tworzyć bloki i ten portal zaczniemy gdzieś budować. Gdzie by tu zrobić portal do Endu w jakimś ciekawym miejscu? Chciałem go zrobić gdzieś tuż koło wioski. Hahaha, bo mam pewien plan, ale na razie może nie powiem, o co mi chodzi. Dobra, idę po te wszystkie bloki potrzebne. Zjemy coś przy okazji.
No, żywności też trzeba nagromadzić mnóstwo, bo w kresie, no. I spożywać trzeba, jakieś jabłuszka złote też trzeba sobie zrobić. Zaraz, teraz tak. Kwarcu mam dużo, dużo, dużo ostatnio nazbierałem, także bloków mogę mieć mnóstwo. Nie wiem tylko, czy bloków żelaza mi starczy, ale no, żelazo też już trochę ukopałem. No, zobaczymy. <clears throat> Te jaja, co tu są, to się nie śmiejcie, a to są jaja od nie tyle modyfikacji, co datapaka z samochodzikami, ale nie wykorzystywałem tego tu na tym świecie. Bez sensu w sumie po wyspach jak jeździć. Dobra, idę robić bloki żelaza i bloki kwarcu. Bloki żelaza, prawda, tego. A zobaczymy, ile nam tego tu wyjdzie. A jeszcze mam żelazo, ale mi będzie żelazo. O, red. Zaraz, ja potrzebuję, ile ja tych bloków, żebym ja się nie przeliczył. Na każdą ramkę portalu tutaj w tym craftingu trzeba 4 bloki żelaza i 4 bloki kwarcu i wiadro lawy. I tak, 4 razy 12 to jest 48 bloków żelaza. Ups. To ja z tego wszystkiego żelaza mam tylko 31 bloków chyba, tak? 31 bloków żelaza. No niestety, czyli jeszcze będę musiał chodzić i kopać. A, no, zaraz przesadziłem. No, kwarc jest akurat łatwiejszy, bo nawet w własnym craftingu postaci można sobie zrobić. O, zaraz będę miał. O, już mam. Kwarc już mam. Ale nie mam żelaza. No cóż. To idę do kopalni. Aha, kwarc odniosę, bo już tego kwarcu mam za dużo w tej chwili. Szkoda, że niestety bloków żelaza nie tworzy się tak jak bloków kwarcu. Byłoby miło. Dobra, drobki otworzymy. Patrzcie, jaki mam super mieczyk. Ale mam już tam w miarę zacząłem enchantować jakoś ten standardowy. To i tak pewnie by się nie dało ich połączyć. A, nieważne. Oczywiście ten mieczyk tylko w tej modyfikacji możliwy, ale jest ze standardowych materiałów. Złoto, diament i różdżka płomienna. Ha, ha, ha. Dobra, gdzie iść kopać? Bo w tej modyfikacji oczywiście mam również surowce w Netherze, więc mógłbym sobie tam żelazo kopać. Może tutaj też pójdę faktycznie. Trochę w Netherze, trochę w normalnym świecie. I dobra, zobaczymy się, jak już trochę ukopię.
No, aż zapauzowałem, bo dopadłem Edka w Netherze. No a jeszcze mi potrzebne właśnie perełki. No chodź tu, chodź, bo cię chcę tłuc. Mam ja zejść do ciebie, no wiesz co. Idź ty gamonie. Dawaj, dawaj tę perłę swoją. Gdzie ty jesteś? No co za Enderman jakiś. O, jest, no. No jakiś dziwny. O, no tu jest. Kurczę, co on tak się jakoś dziwnie tutaj teleportuje. O, jest perełka, zaraz. Jedną mi dał? Jedną, no trudno. <clears throat> No to już mam 10. Dobra, ale idę teraz w poszukiwaniu jeszcze żelastwa. No tutaj jest trochę tej rudy żelaza w Netherze. Tylko to trzeba zawsze dalej odejść od spawnu, bo tam przy spawnie niestety nie ma, bo spawn to był jeszcze na snapshotach w ogóle robiony, jeszcze o modyfikacjach w ogóle nie było mowy. A nie o forge'u i tak dalej. Dobra, szukam dalej. Kurczę, nie nagrałem tego, ale zobaczcie, co zdobyłem. Główka mrocznego szkieleta, bo tu akurat się napatolił. Ojejku, ja coś mam za dużo rzeczy chyba. Muszę zjeść te rybki. O, i od razu więcej miejsca. Węgiel, a wypchaj się tym węglem. Dawaj mi głowę. Tam gast gdzieś lata, a jest tam łobuz niedobry. Dobra, pałeczka mi się nie chce zabrać. Zaraz momento. Nie, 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 nie. Dobra, wkopiemy się chwilę. Dobra, odsuń sobie. Gdzieś dalej ode mnie. Dobra, idę po tę pałkę i idę szukać dalej. Nie, no ale się wkurzyłem, no. Zobaczyłem Endermana, włączyłem nagrywanie i kurczę, coś się skrzaniło, nie nagrało się. A dał mi dzięki grabieży 3 perełki. Z tamtego mam jedną, z tego 3, mam 4 perełki. Jeszcze mam 9 tych płomiennych różdżek dodatkowo. Z Netheru, zaraz. Ile mamy tego wszystkiego? Tu mam 9 pereł, tu mam 4, czyli 13 pereł. No to mamy jedną z dodatkiem. Różdżek mam 28, to ho, ho, ho. Świat i ludzie. Ja mogę te oczy już stworzyć, tak? Zaraz. Zaraz, schowałem to wszystko tutaj. Pyk, pyk. Bo to ja chyba mogę już tu nawet stworzyć. O nie, przepraszam. Bo to jeszcze to trzeba zrobić. <coughs> Dobra, tam mi się kichło. <coughs> Sorki.
Dobra. Ok, mam teraz 12 tych proszków. Tak, o, oko Endera, proszę bardzo. Mam 12 oczu, ale zrobię sobie jeszcze jedno. Dobra, a mogę nawet dwa widzę, ale to nieważne. Ojej, dobra. 13, bo chciałem sobie skrzynkę tą jeszcze zrobić endową. Właściwie to chciałem zrobić dwie, ale no to jeszcze jedną perłę musiałbym zdobyć. Dobra, ale na razie przygotowuję się do zbudowania portalu. Może jeszcze jakiegoś Edka się gdzieś dorwie przy okazji. I teraz tak, mi się już tu chyba przetopiły. Zaraz pochowam inne graty i zaraz wrócę. Ok, zmagazynowałem wszystko, co trzeba. Tu mi się chyba poprzepalało, bo to nieistotne w tej chwili. Zaraz węgiel mam jeszcze, a może sobie zrobię Dobra, nieważne. A co ja tu... A, bo to jest ten węgiel z nazwą fuel, paliwa od helikoptera, dobra. Mam tego tyle. Ile mi tych bloków jeszcze wyjdzie z tego żelastwa? 5. Kurczę, blade, brakuje mi... Ojejku, 12 bloków żelaza jeszcze brakuje. No trudno. To idę kopać dalej. A, ukopałem, dobra, jeszcze stak tej rudy mi się udało ukopać. No, trochę korytarzyków stworzyłem. Dobra, to niech się przepala. A ja idę popatrzeć, może jeszcze jakiś jeden edek się trafi. Widzę na mapie Edka. Tylko czy on tu jest gdzieś na wierzchu? Czy on znów jest gdzieś, kurczę, na dole chyba? Ja tego nie lubię, bo on jest pewnie w tych kopalniach pod spodem. A ja tam łatwo niestety tutaj to nie zejdę. To mogę sobie najwyżej spłynąć, a nie zejść. Kurczę, ciekawe dokąd spłynę. Najwyżej wpłynę z powrotem. Dobra, dobra, nie, żeby mnie nie wywaliło. Nie, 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 nie. Nie, proszę Państwa, nie. Gdzie tam może być Edek? Gdzie tam może być Edek? Nie widzę go. No stąd nie widać niestety. Zaraz mi się powietrze skończy. Dobra, już wyłażę z tej wody. Ojej, a już myślałem, no. I mam Edka, mam Edka, mam Edka. Jest. Są perełki. Co ja mam tutaj?
Wziąć. Kurde, znowu śmietnik jakiś. Dobra, wąs piaskiem. 3 perełki. Ach, super. Rewelacja. No to teraz oczu Endera mogę stworzyć mnóstwo. To jest jakaś kurczę jaskinia. Postanowiłem się przekopać po prostu. Zrobiłem tunelik, teraz nie wiem, gdzie wylazłem. Tu chyba, tu. O. Dobra. Teraz się pewnie coś tam już zrespiło oczywiście. Dobra. A może nie jest tak źle. Nie. <laughs> Od mojego korytarza się przekopałem i prawie na tej samej wysokości, na której się kopałem. Faktycznie był w jakiejś jaskini Edek. Przy okazji odkryłem jaskinię. Dobra. No dobra. Jeszcze teraz sobie powieszę to trofeum. Netherus. To już mam dwie czaszki. Jeszcze trzecia, mogłem tego Withera sobie zespawnować. Też nie wiem, czy mi się chce z nim walczyć. Zobaczymy. Zawsze można tą netherową gwiazdę zdobyć. Może się przydać. Dobra, to robimy jeszcze tak. O, jeszcze jedno oko. Mam 14 oczu. Teraz będę mógł zrobić <clears throat> portal, tylko żeby mi się to żelastwo już tutaj przetopiło. Jest tu 16, tu 16. Sobie tak rozłożyłem równo, żeby się szybciej stopiło. Tylko zaraz, czy mi to wystarczy? Mam nadzieję. 64. Ile to z tego wyjdzie bloków? No kurde, jeszcze za mało będzie. Jeszcze. A mamma mia, no. O, złoty miecz przy okazji gdzieś tam zdobyłem na jakimś tym świniaku. Dobra. No to jeszcze za mało, jeszcze idę kopać. No, mam 57, no już chyba teraz powinno mi wystarczyć. Dobra, weźmiemy sobie znów to porozkładamy, żeby nam się to szybciej stopiło. Dobra. O, dobra. Dobra, niech się to topi. Przedtem pewnie widzieliście tą miksturę leczenia u mnie w inwentory, ale stąd się wzięło, tylko że niestety to nie jest miotana. <clears throat> Bo spotkałem tu na zewnątrz tego zmutowanego wieśniaka. Wieśniak zombie, tylko to był kartograf. I jakimś cudem musiał wyleźć mi z wioski. Tylko nie wiem jakim cudem. No bo tak, wyjścia nie mają. No w żaden sposób, nie ma jak tu wyjść. Nie wiem, w jakim cudem on się wydostał. No bo nie ma kartografa, chyba że teraz będzie nowy, ale... A, no bo tamtego już nie ma. No to powinien się nowy tutaj pojawić. Ty kim jesteś? Kartograf nowicjusz. No, tamten już troszeczkę nie był nowicjusz. Trudno. Wylaz. Jego strata. Tylko jak? Kurczę blade. No nigdzie tu się nie da wyjść.
Tu, no nie, tu nigdzie nie ma możliwości. Tu też nie ma jak wyjść. No tu nie wiem, jakby skakał, żeby wyleść. No nie da się, nie da się, no. Cud, tylko że na odwrót się stał. Trudno. Chyba że ja kiedyś wychodziłem, nie zauważyłem, że wylazł. A licho wie. Dobra. Lecę. Tak, jedną skrzynkę endową już mogę sobie zrobić. Bo już mam z czego. O. Ciach, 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 ciach. I oko Endera. Proszę bardzo, mamy skrzyneczkę endu. O, bardzo ładnie. Ja ją sobie mogę postawić gdzieś w chałupie. Na przykład tu niech se stoi, o. I tu będzie można porzucać różne rzeczy, a drugą wziąć ze sobą oczywiście. <clears throat> Gdzieś tam w endzie tuż przed walką ze smokiem postawić. I żeby tam potrzebne rzeczy, które będą potrzebne na później, jak sobie czekały. Dobra. Idę robić elementy. Dobra, żelastwo przepalone. Mam 58, a potrzeba mi tych bloków 5. To ile tu trzeba? Raz, 2, 3, 4, 5. Dobra, mam. Resztę żelaza już zostawię. W spokoju. I teraz, jak to się kraftowało? Co to jest? A nie, to jest z modyfikacji. A zaraz to może tutaj lepiej znajdę. Ramka. No. Rama portalu kresu jest. O. Blok żelaza, blok kwarc w ten sposób. Aha. Ach, wiadro lawy. No tak, wiedziałem, że czegoś zapomniałem. Wiaderka, a to zrobię sobie parę wiaderek przy okazji. O. Przydadzą się. Okej, dobra. Mam 4 wiadra lawy, jeszcze mam wiadra, zaraz w plecaczku jeszcze mam wiadra. O, też mam 6 wiader. Właśnie, muszę też poopróżniać ten plecak. Trochę dodaję miejsca, prawda, w ekwipunku, no ale też nie ma co śmietnika tutaj robić. A, nie, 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 nie. Ziarno wrzucimy. Dobra, to do surowców, to co się z tego miecza przetopiło. Tutaj <laughs> ostatnia, jedyna sztabka żelaza. A, bryłki żelaza jeszcze mam. Mogłem zrobić sobie więcej tych sztabek. No trudno. Dobra, 6 wiader. No to idę do netheru po lawę. Tu już byłem, ale tu gdzieś sięgnę jeszcze po jakąś lawę.
O, pięknie. Niedługo to będzie trzeba dalej chodzić, bo lawa się skończy. <clears throat> Nawiasem mówiąc, to powinni zrobić chyba tak, żeby lawa działała w nederze jako nieskończone źródełko. Tak jak woda w normalnym świecie. Skoro <clears throat> lawa tutaj się tak rozlewa, jak w normalnym świecie rozlewa się woda, no to i nieskończone źródełka też by się przydały. Dobra, lecimy robić ramki portalu. Dajemy wiadro w środek. Teraz tak, żelaza były tu. Dobra, a kwarce były tu. Jest! Rama do portalu. Okej. Z tym, że musimy oczywiście za każdym razem podmieniać wiaderko. Dobra. Niektórzy może będą mówić, że cheatuję, bo tu jakieś craftingi, no ale inaczej nie mógłbym w ogóle sobie zrobić portalu, ani go gdziekolwiek znaleźć, bo na tym świecie po prostu nie ma. No nie ma innego sposobu. No trudno. No nie ma. Dobra, to jeszcze raz idziemy po drugą porcję lawy. Ha, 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 ha. No, gonił mnie pająk, ale na szczęście do Netheru ze mną nie wszedł. <laughs> No ciekawe. Nie teleportowałem nigdy tych pająków do Netheru. Trzeba spróbować. Dobra, może stąd sobie weźmiemy. To widać też już byłem. Raz, 3, 4, 5, 6. Mam komplet. Ok. No nie ten portal. No, do tej wyspy nie będę łaził. Ok. Hops, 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 hops. I do domu. No i mam wiadro, żelastwo i kwarc. Mam. Tak. I uwaga, ostatnia ramka. Jest! Mam 12 ramek, 13 oczu Endera, więc jeszcze muszę sobie trochę obsydianu zrobić. I zrobić sobie jeszcze jedną skrzynkę, a to później. Na razie trzeba wybrać miejsce na portal.
Wiem. Zrobię go na tym statku. No dobra. Poszedłem jednak się przespać. W dzień to jednak trzeba zrobić. Tylko przygotowałem sobie tutaj ten pokoik. No i stawiamy ramki portalu. I mam nadzieję, że wszystko się uda. Zawsze trzeba je stawiać od środka patrząc. Tak. Dobra. No, chyba raczej wprawdzie rzadki jest to przypadek, żeby stawiać to <laughs> na survivalu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i chwila prawdy 12. Jest portal do kresu. Widzicie, nawet nie potrzeba przestrzeni pod tym jednoblokowej. No, mamy portal. W takim razie szykujemy się na smoka. Ale na smoka pójdziemy w następnym odcinku. Tak więc, jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. I do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy pójdziemy rąbać smoka. Do zobaczenia, pa pa.